Witam. Dzisiaj mamy zawieszenie gwintowane S T X od K W do Hyundai'a Genesisa Coupe model B K trzydzieści osiem, B K dwadzieścia. Jako że jest to S T, czyli produkowany gwint przez K W, to mamy za amortyzatory w ocynku zamiast w inoksie jak to w K W i nakręteczki również praktycznie identyczne jak w K W, tylko czarne i identyczne sprężyny jak w gwintach K W, również tego samego koloru, czyli żółtego. W zestawie mm, mamy oczywiście osłony odboje. W przypadku Genesisa również w zestawie są, jak widzicie, łączniki stabilizatora. Na tył osobno amortyzatory sportowe, osobno sprężyny z regulacjami mniej więcej o takim zakresie. Także zapraszamy po zawieszenia S T i nie tylko. Cześć.